Struktur, właściwych słów i struktury zdania, by przekaz był jasny, precyzyjny, barwny, używa, używanie figur retorycznych, eliminacja żargonu oraz poprawna gramatyka. Ewelino, bardzo duży plus za teatr, za bycie przewodnikiem. W ten sposób też, co ja bardzo polecam wszystkim mówcom, wyobraziłaś sobie, co będziesz mówiła, miałaś to cały czas w głowie. Łatwiej jest wtedy mówić, idąc krok po kroku, że teraz jestem tu, to opowiadam to, co widzę, robię krok dalej, opowiadam to, co widzę. Masz wtedy dużo większą płynność, dużo lepiej wiesz, co powiedzieć i za to też właśnie plus dużo lepiej niż ostatnim razem. Ostatnio bardziej byłaś chaotyczna, biegałaś jak chomik po klatce, twoje przemówienie było po prostu chaotyczne, a tutaj dużo lepiej. Dopasowałaś głos do wielkości sali. Prosiłaś mnie, żebym zwrócił na to uwagę, czy odpowiednio użyłaś głos. Tak, było dużo lepiej. Zdarzyło ci się dwa czy trzy momenty, kiedy go delikatnie ściszyłaś. Nie wiem, czy z tyłu było go wtedy słyszeć. Podejrzewam, że tak, ale po prostu na to zwracam ci uwagę.
Było.
Trzy razy, o, trzy razy użyłaś słowo dnia. Bardzo dobrze, plus. Używałaś ciekawych słów takich jak dobrobyt, monumentalny, horrendalny i plus też duży za opanowanie, ponieważ pytałaś się mnie, czy użyć prezentacji. Uważam, że tak, że dobrze zrobiłaś, że użyłaś tej prezentacji, ale o czym zawsze się mówi tutaj w klubie, zawsze jeżeli się korzysta z prezentacji czy z innych y, pomocy wizualnych, zwłaszcza elektronicznych, coś się popsuje. I tutaj też miałaś taką sytuację, że w pewnym momencie komputer się zawiesił, nic nie widział, nic nie pokazywał slajdów, ty zaczęłaś troszeczkę się denerwować, ale mimo wszystko się opanowałaś. Podejrzewam, że to dlatego, że odgrywałeś, odgrywałaś tą rolę przewodnika i dlatego raz jeszcze ci za to gratuluję. Teraz, co uważam, że możesz poprawić? Powtórzenie na początku. Nie powtórzę ci, co to dokładnie było, ale takie, ale, ale zrobię to teraz tam. Yy, Kacprze, czy mógłbyś, mógłbyś coś tam zrobić? Dwa, tak szybko mówiłaś, dokonywałaś takich powtórzeń oraz to przed, przed nami. Później też się takiego powtórzenia dosłuchałem, usłyszałem. Przemówienie sprawiało ci frajdę, super, o to chodzi w, przemawia- w przemawianiu, ale ty dałaś się rozproszyć tej frajdzie, bo zaczęłaś w pewnym momencie się śmiać, tak się uśmiechnęłaś w taki sposób. To jest okej, ale na scenie, jeżeli chcesz być w pełni profesjonalna, nie powinnaś pozwolić, żeby takie coś miało miejsce. Rozpoczęłaś raz zdanie od tak więc oraz, że będą takie pytania. To jest taki zwrot generalnie niefajny i też nie używamy słowa fajnie. Yy, u, powiedziałaś raz wniosione zamiast wzniesione. Po, używa, po użyciu jeden raz słowa dnia tłumaczyłaś się to Toastmasterowi wieczoru coś odnośnie reszty budynku. Nie powinna się nikomu tłumaczyć, ani tym bardziej nie powinna się tak często do niego zwracać, bo często coś do niego mówiłaś i zdarzyło ci się kilka razy mówić o w ten sposób do slajdu. Ręka tu, ale twarzą do przodu, do publiczności i wyrażasz się dalej do y, publiczności. Prezentacja. Zbyt na niej polegałaś. Dobrze, że jej użyłaś, ale za bardzo na niej polegałaś, zresztą co było widać, coś się popsuło i od razu wszystko poleciało na łeb, na szyję. Ona ma wzmocnić twój przekaz, a nie bazować twoim, być twoim przekazem głównym. Co już kilkakrotnie mówiłaś do Toastmastera wieczoru, pod koniec użyłaś zwrotu pokazałabym, ale sami zobaczycie.
To mi coś tu bardzo nie pasowało, muszę się sprędzać. Czas, czas, czas. Przez to zdenerwowanie, przez wszystko się nie wyrobiłaś. Odniosłem wrażenie, że miałaś za długi wstęp, że rozwinięcie to było w momencie, kiedy oni weszli do tego budynku. Tak osobiście najlepiej by to wyglądało i w środku mogłaś się popisać wspaniałymi zwrotami, jak to wygląda, co tu się dzieje, wszystko, wszystko, wszystko. Resztę ci dam na odcinek.